Dzień dobry. Dawno mnie tu nie było, zrobiłam sobie przerwę wakacyjną, a dzisiaj pomyślałam, że zrobię też przerwę dla swoich oczu i podzielę się z Wami moim zestawem ćwiczeń na zmęczone oczy. To zmęczenie wynika zazwyczaj z długotrwałego patrzenia w jednym kierunku. No pomyślmy, kiedy to robimy: smartfony, komputery, telewizory. Także to powoduje zmęczenie mięśni, zmęczenie i osłabienie mięśni gałek ocznych, również odwodnienie gałki, a to w konsekwencji wpływa właśnie na odczucie zmęczenia oraz ostrość widzenia. Także zabieramy się za ćwiczenia, pomóżmy w regeneracji naszych oczu, spróbuj, nie pożałujesz. Pierwsze ćwiczenie to będzie taki prosty automasaż, także koniecznie umyj ręce, zanim do niego przystąpisz. I podstawę dłoni przykładamy do obu skroni, blisko kącików oka i wykonujemy małe kółeczka. W jedną stronę i następnie w drugą. Pięknie. Następnie będziemy używać jednego palca i na samym początku brwi możesz wyczuć taki mały dołeczek. Także wykonujemy 5 kółeczek w jedną stronę w tym dołeczku, 5 kółeczek w drugą stronę. I teraz na środku brwi znowu odnajdź taki mały dołeczek i 5 kółeczek w jedną stronę i 5 w drugą. I tak samo na końcu brwi również znajdziesz trzeci dołeczek, także 5 kółeczek w jedną stronę i 5 w drugą. I ostatni dołeczek odnajdziesz po środku gałki ocznej na dole. Super. Kolejne ćwiczenie to patrzenie na boki, nie poruszając szyją. Po prostu maksymalnie spójrz w lewo, a następnie w prawo. 5 razy na każdą stronę.
Elegancko, następnie w górę i w dół. Naturalnie będzie Ci się trochę też szyja ruszać, ale postaraj się zostać mniej więcej w bezruchu. Ok, i teraz po skosie. 5 razy na każdą stronę i drugi skos. Ok, no i okrążenia. Na początku może to być o tyle skomplikowane, że nie wykonujemy takich ruchów na co dzień. Drugą stronę 3, 4 i 5. <laughs> Następnie fokusujemy, koncentrujemy wzrok na kciuku i cały czas trzymaj go skoncentrowanego, przesuwając kciuk bliżej i dalej. Postaraj się, aby to widzenie było cały czas ostre na kciuk i przesuń go tak blisko swojego nosa, dopóki widzisz ostro. Następnie stawiamy kciuk tak blisko, jak damy radę, dopóki jeszcze widzisz ostro. I drugi kciuk w oddaleniu i zmieniaj fokus, zmieniaj koncentrację raz na jedną kciuk, raz na drugi. Zmiana kciuków. Pięknie. I teraz na jedno oko. Ten sam zestaw. Przybliżamy i oddalamy. Możesz też spróbować wodzić wzrokiem za kciukiem w prawo i w lewo.
Następnie rozcieramy dłonie, tak aby stały się gorące i przykładamy do oczu na 5 sekund. Powieki zamknięte, odpoczywamy. Ok, i jeszcze 10 razy zaciskamy mocno powieki. I otwieramy na maksa. Ok. Mam nadzieję, że ten zestaw był dla Was przydatny. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych filmach.